Siemanko ludziska, nagrywamy sobie nowe przygody, nowy odcinek przygód, dzień treningu, stałe fragmenty gry. Dobrze wiecie, co ja robię z takimi rzeczami, że je pomijam, bo nie chce mi się tego grać. Patrzcie na tą zieloną linię, ten pasek na górze, mam wyjściowy skład pewny, po prostu coś niesamowitego.
Diligence and focus are.
Oh yes. Dalej. Dzień meczowy, kurde, za dużo jest tych meczy, no. Jest dopiero październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. O nie! Ja nie wiem, ile będziemy grać jeszcze tych wszystkich spotkań. Gramy całym zespołem. Mówiłem, że gramy raz tym, raz tym, żeby to urozmaicić. Patrzcie, co napisał Walker. Fajnie widzieć, że Mr. Alex Hunter dobrze sobie radzi w Championship. Może lepiej mu to podchodzi niż Premier League. Ale to jest taki pojazd, ja pierdzielę. Że wiecie, on sobie radzi w Premier League, ale już Hunter nie. Ty gnoju, dojadę cię, zobaczysz. Gramy, gramy. Zaczynamy pomalutku. Wow, no to była już w końcu jakaś składna akcja. Wiadomo, trzeba poznać zespół, którym się gra najpierw, żeby lepiej nim grać. Anita przy piłce. Jezu, pamiętam tego zawodnika, on jest dobry. Ej, co to było? Halo. O nie. Uwaga, Anita. Wracajcie, ziomki. Oj, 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 co tu się dzieje? Łap. Super. Richie. O, wow, wow. O, wow, co tu się wydarzyło?
Wybijają piłki, no panika, panika, kurde. Na maksa jesteśmy zbyt dobrzy. Uwaga, teraz zagramy sobie tutaj do Richiego. Nie, do Anity. Anita Włodarczyk. Dammet. Williams. Uwaga, wow. Kurde, i znowu nic, i znowu nic. I atakuje Norwich. Dobre, teraz wypuszczenie. Tu będziemy mieli Richiego, Richie, Richie z Richie. Uwaga. Williams, wow. <laughs> Bramka, kurde, podawałem do Huntera, a on podał do... To jest Anita, tak? Tak jest, Anita Włodarczyk zdobywa bramkę. Możemy być dumni z naszej Anitki. Wow, dobra, gdyby tam nie jeden rywal więcej, to kurde, by ładne podanie teraz poszło. Nie wiem, czy da się ustawiać krótsze mecze, bo by się przydało ustawić krótsze. Żeby więcej tych odcinków, żeby więcej tych meczów w jednym odcinku było, bo teraz gramy całe mecze. A co za tym idzie? Dwa, góra trzy mecze w jednym odcinku będę wrzucał tylko. Bo inaczej będą trwały godzinę albo więcej. Normalnie zrobiłbym streama z końcówki tej serii i tego streama bym po prostu wrzucił. Wow, ładnie. Bym go wrzucił po prostu na kanał, taki długi film. No ale wiecie, jak to jest. Tutaj mam taki internet, że god damn it please. Williams, Hayden. Świetnie, Alex Hunter. Ja cały czas chcę ten Walker mówić, kurde. Hunter, uwaga. Jejku. Ajajaj.
Mhm. Świetnie, tam. Wow, dobrze! Aj! Suck my dick. Koniec pierwszej połowy. Zobaczmy, co trener o nas myśli. <laughs> Ciekawe, bo na razie nic. Nic nie powiedział na nasz temat. Niesamowite. Ja tylko sobie sprawdzę, czy tutaj można... Poddaj mecz, czy można poprosić o zmianę? Nie można. To jak to ma miejsce w karierze zawodnika. Aha, cały czas piszecie o karierze zawodnika, słuchajcie. Także teraz będzie informacja. Kariera zawodnika oczywiście, że będzie gdzieś kiedyś. Na początku przyszłego roku. Dajcie mi czas do przyszłego roku, do stycznia. W któryś piękny dzień stycznia. <gasps> Wrzucę ją. Co to? Jezus, dobrze, że mamy króla na bramce. Co ja robię? Wszyscy się ustawili koło siebie i nie miałem do kogo zagrać. Uspokoimy grę. Richie Richie. Dobra, w tym meczu idzie nam o wiele lepiej. Uwaga, podanie do Huntera. Wow, co to było? McGovern. Aj! Chciałem zrobić mu takiego bridge'a i się nie udało. Williams to silny zawodnik. Ładnie się potrafi przepchać. Zagranie do Anity Włodarczyk. Anitka, Anitka, podaj tu szybciej, Anitka! Tak ty dzisiaj wolno myślisz, kobieto. Hunter! Super, ładna bramka! O, patrzcie, dub! No i co? I nie było zbliżenia na mojego duba. Ale gówno. Alex Hunter, brameczka, pięknie, znowu 2-0, mamy kolejne free points. Lightowa seria, proszę bardzo. O, jeszcze piłkę przejmuję. Normalnie, nie wiem, normalnie poziom chyba amator. Albo już takie, kurde, taka rozgrzewka, ten pierwszy odcinek, a teraz już jest kozak. Patrzcie, podanie do tyłu, a nie wyszło. A, w tym czasie sobie przeczytam SMS-a, kurde. Przecież nic nam się złego stać nie może.
<laughs> Wow. Miało być sombrero nad rywalem, ale się nie udało. Mamy znowu piłkę w obronie. Richie Richie. Tak, to jest odcinek, to jest trening. Puścili w telewizji trening Newcastle United. Norwich can't just fuck mess with us. Patrzcie na to, co tu się O! O! Czemu wszystko wychodzi? Dawno tak nie miałem w Fifie. Wszystko mnie swędzi, w ogóle cała twarz mnie swędzi. Nie wiem, co się dzieje. Uwaga, zagramy teraz sobie. O, Aleksik się tutaj proszę podłącza. Wypuszczenie sobie piłeczki, ale ładnie to zgaś. O, proszę bardzo, będzie kolejne... Nie będzie kolejnego rożnego. Straciłem tylko ocenę za to głupie podanie. Na szczęście za chwilę koniec meczu. Oczywiście na szczęście dla rywala, bo oni już nie mają sił. Uwaga, Williams, Williams. Alex Hunter. No, ho! Ładna brameczka, coraz lepiej nam idzie, ale to dobrze. W końcu nam wychodzi. To jest trzeci chyba, albo drugi mecz z rzędu, gdzie dobrze gramy. Trzeci bodajże. I to naprawdę jest dobry prognostyk. To jest drugi mecz z rzędu. Boże, co ja mówię, jaki trzeci? Czwarty, trzeci. The fuck. Oj, oj, oj. Super. Jak wypieprzył tą piłkę, świetnie. Do Williamsa. Ja tylko to kółeczko robię, bo nie wiem, czy Alex umie inne sztuczki. Dobrze. Wygrywamy spotkanie. Dobrze nam poszło. Świetna, świetna technika. Jeszcze dwie bramki, ludzie. Błysnąłeś klasą, dobrze widzieć takie podania. Pokazałeś tym golem z bliska, świetny instynkt, bla, bla, bla. Szto lizanie dupy. Jakiś film.
And you scored today, Alex.
O!
A word on your goal, please.
Kolejny. Kolejny wywiadzik. Już mam dość tych wywiadów normalnie, cały czas te wywiady. Jestem niesamowity. Wdzięczny trenerowi za możliwość gry, to na pewno.
You work so hard to get a chance to play in the Premier League. And so when the gaffer actually plays you, it's really rewarding. I'm just grateful to have got the nod. Hopefully I can keep proving myself and the gaffer keep putting me in the team.
Muszę porozciągać szybę. <laughs> Szyję, wiem, że dziwnie wyglądam, przepraszam, ale mnie boli.
So you're on a run of good form right now, Alex.
Ła. Siedzę krzywo jak taki leniwiec na drzewie.
What's the key to your success?
O co było pytanie?
I find if I listen to the gaffer's advice, things go pretty well for me. He's been doing this a long time, and I think he's got a good idea how to get the best out of his players.
Tak, tak.
Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight?
It's a bit of a cliche, I know, but on any given day, any team can beat any other team in this league.
Niech będzie, będziemy, wiecie, spokojni.
We lost a few key players, but we've got a talented squad. Gaffer's got the tactics and the side spot on, and we've come away with a win that I think we can be very happy with.
And that'll do, I think. Thanks, Alex.
Dobra, jeszcze jakieś pytania, bo spieszę się na samolot.
Anytime.
Najsik. Boże, to niecały miesiąc dopiero rozegrałem. Manchester City? A skąd tu się wziął Manchester City? Aha, to jest Cup. Kurde, ile tych meczów będzie do rozegrania? Przecież ja tej serii nie skończę do końca roku. Nie wiem, czemu się tym przejmuję w sumie, ale... No dobra, słuchajcie. No nie wiem, czy to widzicie, ale kurde. To jest jednak City, więc nie wiem, grać samym Alexem czy zespołem. Ciężki orzech do zgryzienia, słuchajcie. Zagram Hunterem, jak już mówiłem, będę grał na zmianę, kurde, ale będzie ciężko z City. No zobaczymy. No jakby nie było, no nikt nam nic nie zrobi, jak odpadniemy z pucharu chyba. No dobrze by było, będzie mniej meczy do rozegrania. <laughs> O Boże. Normalnie antyfifacz ze mnie. Puchar EFL. Wonderful. Graj. No i to jest to, o czym mówię. Już strata. <laughs> Ciekawe, czy ci najlepsi zawodnicy z City są w dzisiejszym spotkaniu. Nie, no ale patrzcie, tyle tracimy sił na ten Wow! To się nazywa dopiero przypadek. To się nazywa przypadek. Ja pierdzielę. No nie gadajcie. Tak rzadko się to zdarza, a szczególnie mi. No ale dobrze. Karma wraca.
Aha, ja mam pilnować pozycji, ja jestem przecież na szpicy, a co chwilę się wracam do pomocy. To jest to, że ja właśnie zawsze lubię grać w pomocy. I teraz w sumie żałuję, że nie wziąłem sobie roli jako reżyser. Uwaga, uwaga! Wow, niebezpiecznie. Alex się ucieszył, <laughs> że nic się nie stało. Ale bym mu teraz mógł zagrać tam na skrzydło. O, ale dobra, to jest jeszcze lepiej. Ładnie. Nie, Boże, czemu on nie może podryblować? Serio, jestem... Kurwa, jeszcze mi nie wyszedł taki wślizg. Dobrze, że nic się nie stało. Fuck you! Wow, wow, to się udało, udało! Świetny rajd, słaby strzał. Kurde, dostałem punkty za świetny rajd, odjęli mi za słaby strzał, mimo że wywalczyłem rzut rożny. Logika Fify. Rzut karny. No, inaczej być nie może. Kto będzie strzelał? Dajcie mi strzelać. Nie no. Świetnie, 2-0. Kto to dzisiaj strzela te bramki? To jest ten sam typ. A nie, tam był, no tak, tam był samobój, ale to ze strzału Pereza, czyli Perez. Jakiś kurde Perez jest dzisiaj naszym mentorem. On nas dzisiaj kieruje. Ja wywalczyłem rzut karny, dostałem chyba za to jakieś punkty, tak mi się wydaje. Także dobrze. Kurde, rzut wolny. Nie no, powiem ci, że to był naprawdę, no, świetny strzał, kurde, kolego.
Wow. Teraz... Oho! Co? No nie, nie gadajcie, kurde. No i tak ma być, siuka bliad. Patrzcie tego Pereza, czy... Tak, to był... Tak, to Perez. Jeszcze asystę ma, dwie bramki i asysta, on dzisiaj wszystko robi. Zamiast Williamsa mógłby grać, kurde. Albo Williamsa na inną pozycję, no naprawdę. <coughs> Oj, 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 ładnie, kurde, było blisko, żeby tak ładnie go przejść. Oj, Alex leży z kontuzją. Może dzięki kontuzji nie będę musiał grać następnych kilkunastu meczy. Alex, miej złamaną nogę. Wstaję. Wstaję mimo tylu ran. O nie! Gunwo. Alex Hunter kontuzja. Ale nic mu nie jest już. Koniec! Staraj się utrzymywać przydzieloną ci pozycję. Nie będziesz mi mówić, co mam robić. Oho, wchodzi nasz ulubiony rudy przyjaciel. Kurde, będzie ta... Chociaż czekajcie, właśnie. De Bruyne. To jest ciężko powiedzieć, czy to jest taki świński blondyn, jak to się mówi, czy to jest po prostu mega rudzielec, bo... To jest tam, gdzie ta granica się zaciera i nie widać. I połowa ludzi mówi, że on jest rudy, a połowa, że jest blondynem. Ja ci dam złą prośbę o podanie, ziomek. Oj, oj, oj. To nie tak miało wyglądać. Teraz zagraj, teraz zagraj szybciej, dobrze. Dobrze, Alex, podaj tam do kogoś. Wow! Co to było? Normalnie Andres Iniesta i za łatwo jest normalnie. Chyba trzeba będzie zwiększyć poziom trudności, bo mi napiszecie, że gram na łatwym. Co to zrobił Alex? On się wywalił! Czy wy to widzieliście tam po prawej stronie? <laughs> Co to było? <laughs> Gdzie on idzie? Halo? Gra się zepsuła czy co? Nie. O Jezu. Zobaczmy tylko szybko powtórkę. Pierdzielno, ładne podanie tutaj, ładna dobitka. Nie wiem, czy to jest taka cieszynka, że jest fikołek, taki roll przez bark i gleba, czy...
Czy Alex po prostu dostał jakiegoś wylewu? Czyżby Alex był tylko człowiekiem? De Bruyne, nic nie pokażę, zabiorę ci teraz piłkę, ziomek. Super. Ah! Kurde, ale to jest totalna demolka Manchesteru City, powiem wam, to jest coś niesamowitego. Aż jestem, powiem wam, ciekaw waszej reakcji, jak teraz za niedługo nasram tymi filmami na kanale z Alexa Huntera, taki spamik. Jeszcze pomyślicie, że się zamieniam w znanych <laughs> let's playerów. Ale nie. Ale żeś zagrał! Ale żeś zagrał! Kumplu, dobrze jest. Wow, dostałem skurcz nogi aż. Ałaj, co ja robię? Ach, chciałem go ładnie zrobić, jeszcze raz. Nie uda się. Czemu piłka dla nich? Ja myślałem, że to się odbiło od tego tamtego. Kurde, tak się... Już jestem pewien, że mi się uda. Już odbieram piłkę, już mi dobrze idzie, ale zaraz ją tracę w nieoczekiwany sposób. Dawaj, Alex, napieprzaj tą piłką, kurde. Ojoj. Dobrze, dobrze. Cieszymy się z tej kartki. Dawaj dalej. Co ty robisz? Nie umiesz nawet po ziemi tego podać, debilko! To miał być nieoczekiwany strzał z dystansu, który zamieni się w piękną bramkę, bramkę sezonu. Ciekawe, czy to jest bramka sezonu w tej serii. Ja nie wiem, bo sobie nie spoilerowałem tej serii, ale... W ogóle ten mecz jest jakiś dłuższy. To nie tak miało wyglądać. To nie miał być aż tak długi gameplay. Poprzednie mecze były krótsze, te ligowe. Ten pucharowy już jest o wiele dłuższy. Dobra, strzelaj, Williams. Wow. Byłem na spalonym. Ej, ładnie, kurde, Aleksik, co ty robisz? Aleksik? Halo? Co się z tą stało? Czemu tak dobrze dzisiaj grasz? Alex? I to zauważcie, kurde, nie gramy całym zespołem. Może jednak się przekonam.
Co się stało, Aleksik, że dzisiaj nie masz raka? Za to City ma i to wielkiego, bolesnego. Kurde. Niesamowite. Koniec tego spotkania, nareszcie. Już nie będziemy gwałcić Manchesteru City. Czego chcieć więcej? Po prostu piękne oceny i w ogóle, i w ogóle. No.
I've seen a lot worse, that's for sure. Rice is all you need.
Rice? Well, like the food.
Right. You're a kid. Rest, ice, compression, elevation. Take it slow for a few days, then get back in the gym.
Czyli jednak coś mu się stało?
You need to be smart, Alex. No need to be going full speed all the time. Pace yourself.
<laughs> No nie wiem, bo jak tego nie robię, to jest tragedia.
What, like Ibrahimovic, Berbatov?
Yes, something like that.
Nie, nie, nie. To nie, nie. Alex, ty nie jesteś w stylu Ibrahimowicza. Zaufaj mi, jesteś mały. Jesteś w stylu bardziej Mesjasza. A nie, kurde. Co to za pieprzenie? Co ty gadasz, trenerze? Zabij się. 91 tysięcy kibiców. O, atrybuty. Wonderful. Obrona. O! Aha, nie, to już patrzyłem na to kiedyś. Potężna główka. Zwiększa się... Dawajcie tą główkę, kurde. Trzeba w końcu zacząć strzelać z główek. Dalej. Kolejny znowu to jest dzień meczowy, tak? Dobrze, ludziska, sobie zakończymy w tym momencie i tu od tego momentu w meczu z Barton będę kontynuował następny odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, nie wiem kiedy, za niedługo następny odcinek. Cześć!